Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj filmik znowu z dennicą 4 strony świata, czyli z taką opcją tworzenia ulików weselnych na bazie ramki gniazdowej wielkopolskiej, wykorzystując tak naprawdę tylko dennicę, która ma 4 <clears throat> otwory z każdej strony. Dzisiaj zajrzymy do środka, zobaczymy, jak to unasienie wygląda. Opowiem też o tworzeniu trochę, bo jak gdyby ostatnio tego nie powiedziałem, na co zwrócić uwagę, tworząc takie mini <laughs> odkłady, już jak gdyby dążę do dalszego tematu. Te rodzinki na dwóch ramkach wielkopolskich, jak je tworzyć, ponieważ tworzyłem je różne tutaj i już jak gdyby wiem, jak wycelować, żeby było dobrze, żeby było w czasie dobrze, też żebyśmy się tu nie wpadali w panikę, że wyroją się, bo jest taka możliwość, że matka ucieknie z częścią pszczół z uliku, z takiego ulika, prawda? To każdy, kto hoduje matki, wie, że może dojść do takiej sytuacji. <clears throat> No i tutaj też musimy jak gdyby wspomnieć tylko o tym, co należy zrobić, aby zapobiec. Słuchajcie, sprawdzimy, czy się matki unasieniły. Ja tak mówię, sprawdzimy, ale tak naprawdę ja już tutaj zajrzałem i ja wiem, że wszystkie cztery matki, słuchajcie, wróciły z lotu i wszystkie cztery czerwią. I najwyższa pora, ponieważ 29 poddałem, tu jest, poddałem matkę Caprim. I wszystkie z jednego, jak gdyby z jednego czasu matki zostały tutaj poddane, kiedy je tworzyłem. Jest odcinek na moim kanale, zapraszam gdzieś tam do tyłu. I tak naprawdę one wszystkie już powinny czerwić i faktycznie czerwią. Jedne, widać matka na przykład tutaj z tej strony, ona się szybciej unasieniła, inne wolniej, bo to widać na jakim etapie jest rozwój czerwiu. Aczkolwiek wszystkie są nabrzmiałe, piękne matki. Zresztą myślę, że nie ma co też szukać nie wiadomo ile, więc pokażemy może każdą matkę, jak ona wygląda. Wszystkie są dorodne, ładne, widać, że są dobrze unasienione, dobrze karmione przez pszczoły i dobrze pracują tam rureczki jajnikowe, ponieważ są nabrzmiałe. I słuchajcie, i dzisiaj, poza tym, że to pokażemy i zwrócę uwagę, jak tworzyć takie właśnie uliki do, jak gdyby do unasieniania matek, to powiemy, jakie mamy jeszcze możliwości, bo tutaj cały ten układ wykorzystania korpusu 10-ramkowego wielkopolskiego i tej dennicy daje nam jeszcze inne możliwości. Już pewnie Wam przychodzi na myśl odkłady i dzisiaj właśnie zabierzemy stąd matki, więc pokażemy opcję odkładów, a nawet utworzenia rodziny i pokażę po prostu dzisiaj to, jak ja to robię. Nie jest nic skomplikowanego i pewnie każdy doświadczony pszczelarz już wie, co ja po prostu zrobię, ale tak z ciekawości, żebyście widzieli po prostu, w jaki sposób to można zrobić. Myślę, że z tej perspektywy będzie wszystko widać.
Co będę chciał pokazać, więc zdejmijmy, zobaczcie, jakie tu jest przepełnienie, nie wiem, czy to widać, ale tu są pszczoły, tu troszkę mniej. Wracając do tego, o czym mówiłem, jak robić takie odkłady. Słuchajcie, ja przesadziłem troszkę z tymi ramkami odłożonymi tutaj. To znaczy przesadziłem, nie przesadziłem. Zależy w sumie wszystko od tego, w jakim kierunku chcemy wykorzystywać to, co stworzyliśmy. Jeżeli ja takie coś stworzyłem po dwie ramki w celu unasieniania tylko matek w całym sezonie i teraz właśnie wyciągnę tu matkę i zaraz wrzucę tutaj matecznik na wygryzieniu, czy też mateczkę w klateczce, to już wszystko zależy naprawdę od tego, jak tam u nas wygląda jak gdyby rotacja matek w pasiece, w jakim celu to robimy, po co nam to potrzeba, bo każdy ma swoje potrzeby indywidualne. To w tym momencie możemy zrobić faktycznie takie, to znaczy nie silne, tylko takie średnie te rodzinki, czyli powiedzmy niepełne, tak jak ja zrobiłem, gdzie była, nie we wszystkich, ale tak zrobiłem, że na przykład dałem dwie ramki z czerwiem, prawie że od góry do dołu, tam troszkę było po bokach pokarmu i obsiadana pszczoła. To jest za mocne, jeżeli mamy to wykorzystywać na kilka unasienień matek, czyli na przykład będziemy tutaj co 15 dni praktycznie, czy co 20 dni będziemy chcieli poddawać matkę w sezonie, prawda? Aby się unasieniały. Bo jest to możliwe oczywiście wykorzystując to. To wtedy bym nie robił zbyt silnych, bo każda matka coś tam zaczerwi, coś się dogryzie, tej pszczoły jest tutaj sporo i myślę, że na sezon wystarczy. Natomiast jeżeli chcemy trochę matek unasiennić, ale potem wykorzystać ten potencjał, który tu jest, no to wtedy możemy w kolejnych kierunkach to wykorzystać. Albo wyciągając na przykład tą matkę stąd, wyciągam zatwór i robię czteroramkowy odkład, gdzie matka mi dalej tutaj czerwi, ale mam odkład, czy to na sprzedaż, czy go przeniosę później, już za chwilę w sumie, bo tu matka zaraz się rozczerwi mocno, one już tutaj zaczynają czerwić, tak na dobrą sprawę. W tej sytuacji, którą tu zobaczycie, że już powoli jaja są rozkładane, można by za 2 tygodnie to już wyciągnąć i przełożyć do odkładówki, bądź o tej porze roku, jak mamy połowę, prawda, czy końcówkę maja, do rodziny, do takiego korpusu i powoli ten odkład szykować do zimy, prawda? Bądź możemy tak naprawdę zostawić jedną matkę tą i te 3 matki stąd wyciągnąć zatwory i zrobić z tego rodzinę produkcyjną. O tej porze roku, tak jak mamy dzisiaj bodajże, nie wiem, 19 czy 18 jest, czy 17, nie wiem w sumie chyba, <laughs> 17 albo 18 maj mamy. Kiedy to wyciągam, Robię z tego rodzinę produkcyjną, która jeszcze spokojnie na dwa pożytki w tym roku może gdzieś pojechać i zobaczycie, jaki tu jest potencjał, ile tu jest pszczoły. Będzie tutaj moc. Ona coś tam przyniesie, ponieważ pszczoła już jest, wiadomo, wygryziona, jest młoda. Ona troszkę odchowa ten czerw teraz, ale będzie potencjał zaraz. Zobaczcie, jak wygląda tutaj siła tej rodziny, tak? A tutaj dawałem już, widzę, średnie ramki, ponieważ tutaj o, pokarmu jest sporo. O, matka akurat tutaj chodzi. Zobaczcie też, zwróćcie uwagę na wielkość matki. Ona już jest, tak jak mówię, ona już wygląda na taką, która jest karmiona mleczkiem pszczelim, ponieważ nabrzmiał jej ten odwłok i ona już, prawda, jej rureczki jajnikowe pracują. Ona już jest taka pulchna, wydłuża się jej trochę ten odwłok, ale to jeszcze nie jest to, prawda? Ona dopiero się rozkręca. Tutaj ona chyba się ostatnia unasieniła. Tu już są jaja, ale w takim obrębie. Druga ramka pewnie wygląda lepiej, albo tak samo. W każdym razie ona dopiero tak naprawdę, tutaj mamy ją, startuje z czerwieniem. I słuchajcie, ja już ją zabieram, ponieważ potrzebuję tą matkę. Więc ja ją teraz zabieram i dalej będziemy. Matka jest już w klateczce. Tu nie ma matki. Zostały nam raz, dwa, trzy matki. Oczywiście w tym momencie mogę tutaj poddać matecznik na wygryzieniu do tych dwóch ramek i matka się wygryzie. W tym momencie teraz wyciągam z cieplarki, wrzucam tu matecznik na wygryzieniu i kolejna matka będzie całą ścieżkę unasieniania przechodzić. Jeżeli bym tutaj dał jednodniówkę, to bym wrzucił ją w klateczce, nie otwierając klateczki, za 2 dni bym dopiero odblokował klateczkę. W ten sposób ja tak robię i powiem Wam, że mam wtedy najlepsze efekty. Ok. Więc jak gdyby, zobaczcie, już jest opcja taka, że wykorzystujemy to do unasieniania matek. Ale w tym momencie ja tutaj, patrząc na tą drugą, sprawdzając, prawda, tutaj tą drugą rodzinę, drugie, kolejne dwie rameczki tutaj, patrzymy, czy tutaj nam się matka unasieniła, czy jest. O, są jaja, już widzę, że są. Także tylko zerknijmy na matkę. Nie ma tu jeszcze larw, także to jest świeżo, matki dopiero się rozczerwiły. Wyciągnijmy. Widzicie, że jest tej pszczoły trochę. Tutaj, tak jak mówię, zrobiłem to troszkę za silne. Nie widzę matki. No tu one były wszystkie z opalitkiem, więc powinna nam tu zaraz wpaść w oko. Być może jest gdzieś tam sobie chodzi.
No, palitek powinien mi się rzucić w oczy, ale nie widzę. Ale trochę jest tutaj tych sporo pszczół, więc zaraz zobaczymy. Ok, słuchajcie, nie mogę znaleźć tej matki z tej tutaj uzy. Zostawiamy, nie tracę czasu. Kolejny ulik i kolejna matka i kolejny raz, no dobra, jest, bo już myślałem, że mi uciekła. Słuchajcie, kolejna mateczka chodzi, jaja są. Tu też są jaja, nie widzę larw, ale to lada moment. Słuchajcie, ona tak samo, tu ją zabieramy. Dwie mateczki są już złapane. I tutaj mamy ostatnią matkę. Powinna być tutaj, czy jest? Sprawdźmy. No jest, tak jak mówiłem, wszędzie są. I tutaj ta właśnie pierwsza się unasieniła, ponieważ tutaj już widzę larwy są podlane. O, tu jest ta matka. Ona sobie tutaj chodzi. Tak samo widać, że jest nabrzmiała. Ta już troszkę bardziej jest rozczerwiona. I słuchajcie, teraz tak. No co tu się wydarzyło? Po pierwsze, zabraliśmy stąd dwie matki. Jedną stąd i drugą stąd. Tutaj nie mogę znaleźć matki, ale jest na pewno. Ale dobra, nie będę jej szukał, ponieważ zobaczcie, tych pszczół naprawdę tutaj ich jest bardzo dużo. One, jak widzicie, się wylewają w tym ulu. Dlatego zwracam uwagę na to, że ja troszkę za mocne te odkłady zrobiłem. Przesadziłem, ale to jak gdyby to jest dla mnie na przyszłość jakiś tam wniosek. I słuchajcie, co ja tutaj zrobię? Ja tutaj zrobię, skoro dwie matki wyciągłem, zostawiamy przegrodę środkową, usuwamy te przegrody i łączymy to w tym momencie już. Łączę te rodziny i robię dwa odkłady. Dwa odkłady. Tu będzie, prawda, jeden. Łączymy. Łączymy. Prawda? Tu mamy matkę, tu są one zostały osierocone przed chwilą. I tutaj robimy to samo, mimo tego, że tej matki nie mogę znaleźć, ale jak gdyby wiem, że jest, bo zanim włączyłem kamerę, to była, tylko po prostu nagle gdzieś mi znikła. Wyciągam tutaj ten zatwór. Kto wie, może na zatworze siedzi, jeszcze zerkniemy z tamtej strony. O, jest! Zobaczcie. Aha, widzicie? Tak to jest właśnie. Nie mogłem znaleźć, ona tu chodzi. Ja ją wrzucę, słuchajcie, jak już skoro ona tu chodzi, to ja ją wezmę i teraz pewnie już wiecie, gdzie ją wrzucę, co nie?
Tak, słuchajcie, wrzucę ją tu, z dala od tej strony, ponieważ te pszczoły przed chwilą zostały osierocone. One nawet jeszcze nie poczuły osierocenia, ale chodzi o to, że ta ma być tu, a te mają być tu. I słuchajcie, ja tutaj jestem w stanie, chyba, zobaczę jeszcze, dołożyć jedną ramkę, ja je troszkę zgonię na dół, jedną ramkę z węzą, przynajmniej do jednej tutaj połówki. Tutaj będzie 4, tu jest strasznie nabity, one tutaj z pokarmem naniosły pokarmu, strasznie nabity, pogrubiony jest ten plaster, więc ja go zostawię, ale tu dołożę im, słuchajcie, jeden plaster tutaj elegancko węzy, a tutaj ściaśnię to troszkę i już zostanie na 4, czyli 4 plus 5, 9 ramek i w ten sposób powstały mi, słuchajcie, dwa odkłady, czyli inaczej mówiąc, jedna matka jeszcze zapasowa, którą mogę wykorzystać. I jak gdyby tak się mogę bawić w różne kombinacje, które Wam pokazałem. A ta dennica właśnie mi daje takie możliwości i powiem Wam, że kilka dennic w pasiece, tak jak dla mnie, powiem Wam, że jest dobre i się przekonuję do tego jak gdyby systemu hodowania sobie matek, robienia odkładów, czy też później rodzin, bo na przykład jeszcze nie wiem, a być może za chwilę przyjdę i wyciągnę jeszcze stąd jedną matkę i połączę to, będzie rodzina, wrzucam kratę, korpus i naprzód, prawda, na jakiś pożytek, także nie jest powiedziane. Chodzi o to, że właśnie ja mam różne możliwości. Ja lubię takie wykorzystywać systemy, gdzie mam różne możliwości. Co do wylotków, słuchajcie, zostają te dwa wylotki. Na przykład dla tej rodziny, która teraz powstała, jeden wylotek i drugi, bo to są te dwa, które są z tej strony, one zostają, ja ich nie zamykam, po prostu te pszczoły przyzwyczajone z tej sekcji będą wchodziły tędy, a z tej będą wchodziły tędy i tu się nic nie zmieni. Pewnie rodzi się pytanie, czy tej matki nie zetną. Oczywiście jest takie prawdopodobieństwo, ale ja uważam, że ono zmierza tam do zera, naprawdę. Ponieważ ta matka tu będzie chodziła, te już powoli czują bezmateczność, czują też inny zapach, one cały czas, umówmy się, w takich rodzinach, one czują się wzajemnie, te pszczoły, prawda? Tutaj nie jest jakieś bardzo to szczelne, tu są takie 2 mm przerwy między tymi zatworami, także te pszczoły wymieniają się tymi zapachami. Nie jest powiedziane, że one są takie bardzo, już to widzieli, zauważyliście, jak ja tutaj robiłem, że te pszczoły chętnie się wymieniały, wchodziły do siebie, nie było tu agresji. Nie wiem, czy zwróciliście na uwagę, ale nie ma tutaj agresji. Nie ma teraz tutaj agresji. Są połączone, zobaczcie. Tu się nic nie dzieje, nie skacze jedna na drugą. Prawda? I tak dalej, i tak dalej. No ja już jak gdyby to wiem od jakiegoś czasu, że tak się zachowują pszczoły w takich sytuacjach.
I jak gdyby tylko się z tym dzielę. Także słuchajcie, powstały dwa odkłady. Piszcie, co o tym myślicie, w ogóle o takim sposobie pszczelarzenia, który tutaj zobaczyliście, o takich łączeniach, o właśnie o tym, że mogę w ten sposób unasieniać tu matki. Może innym razem pokażę Wam, że wrzucamy tutaj mateczniki i wyciągamy matki. <laughs> To, co powiedziałem, ale myślę, że nie trzeba to pokazać, wszystko jest jasne. Powstały dwa odkłady, a kiedy bym tą matkę, którą tu znalazłem na tym zatworze, zabrał do klateczki, ale jej teraz nie potrzebuję, prawda? Ale gdybym potrzebował, to w tym momencie tutaj wyciągam ten zatwór i ta matka, która jest tutaj w tej sekcji, tworzy tą rodzinę i tam nie szukam, ona tam se chodzi, łączę to wszystko, wrzucam tutaj kratę odgrodową, słuchajcie, wrzucam tutaj korpus, dokładam te dwie ramki jeszcze tutaj do gniazda z węzą, jedną i drugą, żeby było 10 i wiozę to na pożytek. I mam świetną rodzinę na pożytku. Ok, słuchajcie, myślę, że ciekawy materiał powstał. Jest to jakaś nowość też, umówmy się, na rynku, choć dennice 4 strony świata są znane już od wielu, wielu lat. Ale jak gdyby warto to przypomnieć też, że jakie mamy możliwości, wykorzystując właśnie taką dennicę i nasz asortyment cały, który jest w pasiece. Ok, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie i jeżeli uważacie, że ten materiał i wiedzę, którą się dzielę z Wami, jest wartościowa, to proszę Was o łapki w górę, bo powiem szczerze, że nie widzę tego odzewu. Dużo daje ciekawych materiałów, a tych łapek nie jest aż tak tyle, ile chciałbym, żeby było. To, powiem szczerze, motywuje też do dalszej pracy z kamerą, no bo w sumie to jest dla mnie wysiłek, umówmy się, taka kamera, kręcenie filmu specjalnie po to, żeby coś pokazać, jest to wysiłek. Ja równie dobrze ten czas mógłbym spożytkować na zupełnie inne prace w pasiece. Także pozdrawiam Was, łapka w górę, cześć. Jeszcze jedna rzecz tylko, słuchajcie, wiadomo, musimy sobie wszystko opisać. I tak to się stało. Mamy tutaj, akurat mamy te same linie matek, ale gdyby nie, to linia zostaje, przedział i podchodzę tutaj za jakiś czas i widzę, że zostały zlikwidowane dwie matki, zabrane i zostały dwa odkłady na dwóch takich matkach. Pozdrawiam.